Jak korzystać ze strefy dobrego samopoczucia w aplikacji Medicover Sport? W aplikacji Medicover Sport znajdziesz strefę dobrego samopoczucia, a w niej dostęp do aplikacji Mindy stworzonej po to, by pomóc Ci odnaleźć spokój i równowagę w codzienności. Czekają tam na Ciebie między innymi sesje medytacyjne i relaksacyjne, kursy rozwojowe, nagrania, które ułatwiają zasypianie i treści, które poprawiają koncentrację oraz równowagę emocjonalną. A jak zacząć? To proste. Otwórz aplikację Medicover Sport i wejdź do strefy dobrego samopoczucia. Następnie kliknij Wygeneruj kod i przejdź do aplikacji Mindy. Pobierz Mindy i zaloguj się lub załóż konto. Na ekranie pojawi się komunikat o aktywacji wraz z kodem z aplikacji Medicover Sport. Kliknij Kontynuuj, a Mindy potwierdzi Twój dostęp premium z Medicover Sport. Od tej chwili możesz korzystać z aplikacji Mindy zawsze, gdy tego potrzebujesz, bezpośrednio na swoim telefonie. Zatrzymaj się i weź oddech. Otwórz strefę dobrego samopoczucia w aplikacji Medicover Sport.